Wy nie macie teraz, to pokolenie nie ma w ogóle pojęcia o tym, co to było. To były zawsze chwile ostateczne. I nikt nie wiedział, czy za pięć minut będzie żył, czy nie będzie żył. Bo jak się pani nie spodoba się pani temu czy tamtemu strażnikowi, wpali panie kulkę albo, albo serię i, i po zabawie. Krótko po wybuchu wojny doszło do wysiedlenia całej wsi, nie tylko jednej, ale i okolicznych wsi, dlatego że Niemcy tam organizowali poligon dla tych, tych wyrzutni rakietowych w Bliźnie koło Dębicy. Ojciec mój był leśnikiem, leśniczym, administrował dobra leśne, chyba około półtora tysiąca hektarów tego wszystkiego, które obejmowały między innymi właśnie Bliznę. Niemcy wysiedlając zostawili ludność częściowo tylko tą rodziny tych robotników leśnych, którzy byli leśnik, tymi robotnikami leśnymi. No i ojciec wtedy też został, no bo leśniczy miał nadzorować cały ten teren. Potem były wybuchy V dwa, V jeden, V dwa. No to, to była zgroza. Jeszcze do dziś dnia tam w Niwiskach są te wyrwy takie po wybuchu pocisków V dwa. I w polu, i w lesie. Tam dość często dochodziło do tych scen. Zdawało się, że ziemia tak aż drżała, jakby było trzęsienie ziemi. Ojciec mój, łącznie z niektórymi robotnikami leśnymi, zbierali części po wybuchu rakiet i potem to wszystko było wywożone przez księdza Jana Kurka, który był tam proboszczem w Niwiskach, do Kolbuszowej. Nie wiem do kogo imiennie to oni to przekazywali. Oni to potem przekazywali tutaj do Rzeszowa, a potem jechało to wszystko gdzieś chyba do Warszawy, do centrali Armii Krajowej i oni to potem przes-, przesyłali za granicę. Ojciec żył ciągle w strachu i ciągle w napięciu nerwowym, bo się bał, żeby nie był, żeby nie był wsypany. No bo jakżeż to można tak bezkarnie podglądać wroga. Mój ojciec miał siostrę Katarzynę. Ona została z trójką dzieci.
I w którymś momencie ojciec pojechał do Lwowa, przywiózł ją tutaj i ona w Kolbuszowej zamieszkała w rodzinnym domu. Mąż jej był lekarzem. Nazywał się Frączek Józef. Józef Frączek. Ten mąż, który wcześniej był aresztowany i siedział w Oświęcimiu, został przeniesiony do Pustkowa, do obozu w Pustkowiu, bo tam był obóz taki, znaczy obóz pracy. Trzeba było mieć na miejscu jakiegoś lekarza dla tych robotników leśnych i, i całej obsługi tego interesu. Zdarzyło się, że na polowanie do Niwisk przyjechał, nie pamiętam który z dostojników Hitlera. Przyjechali na dziki. Ojciec zresztą dostał takie polecenie, żeby służby prześledziły, gdzie są dziki, żeby jak przyjadą, żeby mogli sobie ustrzelić. No i tak się stało. Przyjechali, ustrzelili, a potem po całym polowaniu ojciec jeszcze tam rozmawiał, bo ojciec znał niemiecki, rozmawiał z nimi i mówił o tym właśnie, że jest taki człowiek, który jest lekarzem, siedzi w Oświęcimiu, czy nie można by go było ściągnąć tutaj do Pustkowa. I rzecz stała się. Przyjechał do Pustkowa, to znaczy przywieźli go do Pustkowa tutaj, no i pracował w obozie jako o, lekarz. Wiadomo było, że koniec wojny już będzie niedługo, bo wiadomo było, co się dzieje na frontach. Na frontach wschodnich już tutaj do nas dochodziły głuche odgłosy artylerii, bombardowań i tego. No i nastąpiła ewakuacja obozu w Pustkowiu i wtedy Frączek myknął z obozu, udało się mu uciec, a wcześniej ojciec podpisywał zobowiązanie, że w razie jakby co, jakby Frączek uciekł, to cała rodzina jego będzie odpowiadać, to znaczy my. No i stało się. Po nas potem, na dwa, trzy dni później po nas przyjechał samochód z obstawą i wzięli nas do obozu. Ojca mieli rozstrzelać tam w Pustkowiu.
Proszę pani, ja miałem taki moment w Pustkowiu, kiedy doszło do spotkania mojego z ojcem. Ojciec był osobno, siedział w trupiarni. Tak, taki no, pomieszczenie obite blachą cynkową chyba. I tam w tej, w tej komórce siedział całą noc. Zwłoki leżały z boku tam na podłodze i, i, i tyle. I, i nie miał na czym siedzieć nawet. Stał i siedział na podłodze. O czym można mówić w takiej sytuacji? Wystarczy tylko popatrzeć jeden na drugiego. Wy nie macie teraz, to pokolenie nie ma w ogóle pojęcia o tym, co to było. Nie macie pojęcia państwo. Ja ojca widziałem wtedy przez chwilę niedługą, no i musieliśmy się rozstać. Ja musiałem wrócić do matki, a ojciec został tam. No ale tutaj słychać było artylerię i, i taki w panice już ten obóz męski likwidowali. Między innymi tych, co tam rozstrzeliwali. Tam była taka górka, taki wzgórek porośnięty sosnami. I tam był taki bunkier, tam jest zresztą do tej pory, gdzie rozstrzeliwano, wieszano i, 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 i właśnie w tym dniu też tak samo tam strzały było słychać. Nie wiadomo, kogo rozstrzelali, ile osób, kiedy i tak dalej. To, to wszystko się działo z minuty na minutę, było co chwilę co innego. W Pustkowiu byliśmy tam, nie wiem, dwa dni, czy jeden, czy półtora, czy trzy dni. Nie pamiętam już, gdzie to było. W każdym razie przy, po ewakuacji obozu pojechaliśmy pociągiem bydlęcymi wagonami do Oświęcimia. Oświęcim nas nie przyjął, bo oni mieli za dużo Żydów i innych ludzi. Tłumy ludzi były wtedy. I tam myśmy stali chyba dwa dni na bocznicy i wreszcie zdecydowali, żeby nas odwieźć do innego obozu dalej na zachód, to znaczy do Niemiec. Trafiliśmy początkowo do Sachsenhausen. Tam nastąpił rozdział kobiecych i męskich yy, mężczyzn. I tam zostali mężczyźni w Sachsenhausen, a mnie oddali mamie. Mama siedziała z trojgiem dzieci wtedy, to znaczy siostra, ja I ten mały Jacuś, który miał cztery lata. Cztery, cztery lata. Jakiś Niemiec chciał dać, zapytać mamę, co to jest, bo ten mały był taki słaby już, lejący się i przyniósł trochę mleka. No to go tam obstawa obsturchała pani, nie wiem, co mu tam zrobili. W każdym razie nie było to przyjemne widzieć, co się dzieje. No ale jakoś potem zapakowali nas po, po ja wiem, po ilu to godzinach, zapakowali nas do pociągów i pojechaliśmy do Ravensbrück. Oczywiście nie wiedzieliśmy, gdzie jedziemy, no bo skąd. Zajechaliśmy do Ravensbrück, no a w Ravensbrück normalna procedura, prawda. Brama się otworzyła, więźniowie weszli, potem czekaliśmy, nie pamiętam już ile, w każdym razie dłuż, dłuższą chwilę. Potem była, proszę pani, kąpiel. Wszystkim się kazali rozebrać. Ja byłem w tej kobiecej grupie całej obozowej, wśród tych kobiet. Napatrzyłem się wtedy, proszę pani, od dziewczynek po dziewczyny, od kobiet do babci, bo tam było kilkaset osób w sumie. I tak na golasa w, to, w tym całym towarzystwie się obracałem. Moja mama się zawsze <laughs> potem śmiała, że dziwi się, że jeszcze chce patrzeć na dziewczyny. No to tak było. No jakby pana tak posadził i proszę pana, i dwa wagony kobiet panu wypakują, rozbiorą i proszę bardzo bawić się oglądaniem. Nie, to to było straszne. Tam nikt na te rzeczy nie zwracał uwagi. Później dostaliśmy ciuchy, proszę pani. Ja dostałem z powrotem moje ciuchy cywilne, bo nie mogłem, no ubiorę majtki, halkę i sukienkę, to nie bardzo. Ja już byłem za duży wtedy, ile miałem, czternaście lat, piętnasty rok. To już jest chłopak trochę podrośnięty, nie, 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 nie jeden ojcem został w tym wieku. Ja byłem tam na kobiecym obozie półtora miesiąca chyba i w którymś momencie zostałem wyczytany numer mój, żeby się zgłosić na bramę tam do obozu.
I zostałem potem odprowadzony na obóz męski i na tym obozie męskim już siedziałem do końca wojny. Może nie całkiem do końca wojny, ale większą część, które spędziłem na męskim obozie. Wie pani, tam spotkałem ojca, który razem z całą ekipą więźniów oczywiście, w takim komandzie pomiarowym pracowali nad jakimiś planami budowy obozu dalej czy nie. No jak się władza dowiedziała, że to jest ojciec, no to nas rozłączyli. Bo najpierw to mi się udało tak załatwić, że, że poszedłem do tego baraku, gdzie ojciec był. Przypadkowe zdarzenia powodowały, że na przykład ja napisałem list do mamy, jakiś taki, tylko nie bardzo było czym pisać i na czym pisać, więc to były skrawki jakiegoś papieru albo gazety, albo z tego, z worka takiego papierowego. No to takie grypsy tylko żyję, jako tako się czuję i tyle. Tak samo od mamy listy, no to w pewnym okresie czasu były możliwe, dlatego że jak ojciec był, to, to komando ojca robiło pomiary na kobiecym obozie. No i, i tam mama widziała ojca, ale oczywiście z daleka to wszystko. To ojciec opowiadał, że widział pani, a, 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 a mama też opowiadała, opisywała.